Jedna absolutnie niebezpieczna, ogromna pułapka, a wygląda na błahą w rozwoju duchowym, w rozwoju osobistym. Czujemy emocje na przykład strachu, lęku, bólu, tak zwane niskowibracyjne emocje. Co my robimy? Przykrywamy je, ukrywamy. Szybko, szybko, szybko na to narzucamy myśli, narzucamy afirmacje pozytywne, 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 ale to nie rozwiąże problemu. Wiecie, co za to możemy otrzymać z takich sytuacji? Możemy się zdezintegrować i to absolutnie, ponieważ kim my wtedy jesteśmy, jak nie kłamcami? Jesteśmy kłamcami wobec samego siebie, no bo w środku czujemy lęk, strach, ból. Na zewnątrz pokazujemy, damy radę, jesteśmy uśmiechnięci, same pozytywne wibracje. Czy to nie jest kłamstwo? Czy to nie jest jedno z największych w ogóle oszustw, jakie można spotkać w tej naszej pseudoduchowości, w tym naszym pseudorozwoju? Później możemy latami z tego wychodzić. To nie jest, jeśli to stanie się naszym takim sposobem na życie, to może przynieść ogromne konsekwencje, bo co my wtedy robimy? My tracimy w ogóle kontakt z własnymi emocjami, bo myślimy, że z nami coś jest nie tak. Jak my możemy czuć takie paskudne emocje, skoro ludzie z duchowości i z rozwoju codziennie wstają o blasku słońca, uśmiechnięci i o piątej rano medytują, a my wewnątrz czujemy coś innego, czyli jaki mamy wniosek, że z nami coś jest nie tak? Absolutnie nie jest z nami nic nie tak. My te emocje powinniśmy uhonorować. My nie możemy ich zamiatać, my nie możemy sobie wkręcić, że musimy teraz powtórzyć trzysta razy daną afirmację i sprawa jest załatwiona, bo nie jest. Te emocje prędzej czy później niestety do nas wrócą. Rozwiązanie. Rozwiązaniem jest według mnie, bo pewnie są jeszcze inne rozwiązania, ale ja na przestrzeni wielu, wielu lat odkryłam, to jest super narzędzie, metoda doktora Hawkinsa, uwalnianie emocji. Uznaję emocje. My konfrontujemy się z nimi, my je akceptujemy, uwalniamy nasze przywiązanie do tych emocji, bo możemy z nich też czerpać korzyść. Absolutnie fantastyczna metoda, której naprawdę dużo obecnie zawdzięczam. Jeśli to było dla Was przydatne, jeśli to było dla Was inspirujące, jeśli w ogóle interesowałaby Was, interesowałoby Was poznanie takiej techniki, dajcie mi znać koniecznie w komentarzu i obserwujcie ten profil. Wszystkiego dobrego.